Siema, siema. Dzisiaj środek tygodnia, a my jedziemy się przejechać na motorek. Lecimy do Marcina. Lecimy sobie na Mucharz po raz kolejny. Zobaczymy sobie jakąś nową miejscówkę, którą Marcin wynalazł. A później gdzieś jeszcze jedno miejsce ma takie, co też chcemy sobie zobaczyć. Tak więc dzisiaj obczajka rejonów, że tak powiem, a przy okazji się przejechać trochę. Tak więc ja lecę szybko do Marcina i resztę będę wam włączał i nagrywał to, co jeszcze nie znacie. Jestem już w Suchej, ale miejsce spotkania z Marcinem to Orlen. Standardowo już go widzę, już na mnie czeka. Tak więc szybki podjazd pod Marcina i jedziemy dalej.
Siemandero.
Siema.
Hej, hej.
Jako?
Śmigamy?
No.
Śmigamy? Co, muchasz?
No.
Dobra, jedziemy, próbujemy się ten parować?
Możemy.
To spróbujemy się sparować i ten, i...
Nowa miejscóweczka na Zalewie Mucharskim. Fajna. Miejscówka dosłownie zajebista. <laughs> Siema.
Siema, siema.
Właśnie pokazuję fajną miejscówkę. Pierwsza miejscówka obczajona na plus, a teraz jedziemy zobaczyć następną. No. Druga miejscówka, dojeżdżamy właśnie do niej. To jest miejscówka po drugiej stronie tej, co byliśmy przed chwilą. Ale mistrzostwo świata tu jest.
Będziesz? Dobra, to nakręć sobie, ja sobie nakręcę.
Po sprawdzeniu miejscówek na Mucharzu lecimy jeszcze na Beskidzki Raj zobaczyć. Jakaś fajna też miejscówka. Chyba z widoczkiem, nie wiem. Nie byłem, ale zobaczę. Tak więc my lecimy i jak coś będzie fajnego, to będę nagrywał. Jestem. Akurat wiesz, troszkę mi się ciężej jedzie, bo nie znam tej drogi, wiesz. O, teraz dwójka fajnie weszło. Kurde. A my jesteśmy na wieży widokowej na Przysłopie. Zawoja Przysłop. Beskidzki Raj, tak to się nazywa. Bardzo fajne widoki z góry, polecam. I mało tego, mamy piękny zachód pomału robiony. Jeszcze wam pokażę drugą stronę. Na dole cały kompleks Beskidzkiego Raju. No i druga strona, którą zacząłem nagrywać. Tak to wygląda, pięknie. Warto tu było przyjechać. Wracamy z wieży widokowej na Przysłopie. Widoki mogliście zobaczyć na przedstawionym filmie, urywku, jaki włożę do filmu. Polecam tu przyjechać i zobaczyć to na własne oczy, bo widoki są nieziemskie. Zjazd z góry, a zjeżdżamy na dół do Zawoi.
Czas wracać. Wracam z przejażdżki z Marcinem. Zaliczyliśmy miejsca te, które wspominałem wcześniej na wstępie do filmu, czyli obczailiśmy sobie dwie miejscówki nad Zalewem Mucharskim. No i Marcin pokazał mi fajną wieżę widokową na Przysłopie. Bardzo piękne widoki na cały Beskid Żywiecki i nie tylko. Napomnę, że widać Kraków nawet z niej. Polecam tam podjechać i zobaczyć na własne oczy, bo kamerka nie oddaje tego, co jest naprawdę. A ja wracam do domu, jestem przed Osielcem, wracam do domu i standardowo dziękuję za oglądnięcie tego krótkiego filmiku, w którym no jeszcze w międzyczasie uczyłem się międzygazu robić, bo też już ktoś wspominał mi w komentarzach, żebym się zaczął uczyć międzygazu. Może mi wyjdzie teraz przy hamowaniu. No nie wyszedł, ale jeszcze raz spróbuję, bo nie zrzucił. O, teraz wyszedł. I trójeczka, czwóreczka, no może być, ale tak jak mi to Marcin mówił, nie będzie mi to wychodziło od razu, bo on już to umie fajnie robić. Nie będzie mi to od razu wychodziło. Ale już mniej więcej obczaiłem, o co w tym chodzi i faktycznie biegi przy zrzucaniu dość fajnie wchodzą gładko. No, tak więc nauka przede mną, jak to mówią. Tak więc w tym momencie też znowu jako w tym zakończeniu dziękuję Wam za oglądnięcie. Zapraszam do kolejnych produkcji, kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć!